Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Golden Sun. I wiecie co? Właśnie zdałem sobie sprawę, że ani razu jeszcze nie przeczytałem myśli tego uczonego. Z jakichś powodów ci ludzie dają mi same odczu- te same odczucia, jakie poczułem od mistrza świątyni, mistrza Hamy. Ohoho! Tak. Czułem się tak, jakby ktoś czytał w moich... z moich myśli. Eee... <laughs> Już nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi doprawdy. Mm, powiedzmy, że nie. Fakt, rozmawialiśmy z panem Pech, ale... Więc dzisiaj będziesz mógł zobaczyć, że mistrz Hama to prawdziwy mistrz Ci. To musi być zabawne. Być tytułowanym mistrzem. Właściwie to jest używane jak, jak imię z wielkiej litery. Mistrz Hama. Imię, mistrz, nazwisko Hama. Musi mieć, musi mieć spore problemy w urzędach. Wiedziałeś? Więc spotkałeś już mistrza Fecha, co? Ale moc Hamy na tym się nie kończy. Co przez to ma, ma na myśli nasz wielkouchy przyjaciel? Dowiemy się właśnie teraz. Ja nie mam zamiaru kończyć odcinka po półtorej minuty. Nie ma sprawy! O, przepraszam. Uuu. No więc się nas spodziewałaś, jak mniemam. Nie, nie, Gareth, w ogóle. Absolutnie. Eee, sarkazm, sarkazm. Przeczuwałam wasze nadejście. Mniej lub więcej zapewne przeczuwała. Długo? Czy ogólnie, ogólnie można by założyć, że to mistrz ze świątyni Fuhin wysłał, wysłał jej wiadomość, kiedy porozumiewał się telepatycznie ze swoimi sługami. Poszukujecie elementarnych gwiazd. Kim? Kim jesteś?
Iwon, jestem twoją matką.
Jestem adeptem Jupitera, tak jak ty, Iwanie. A więc niestety w drużynie będziemy mieli tylko czterech, tylko czterech bohaterów. Ale ciekawie byłoby właśnie werbować każdego adepta, którego znajdziemy. Jestem adeptem, chcesz iść z nami? Jasne, czemu nie? Co ty chrzanisz? Przecież o adeptach mówiliśmy już przy... Tak, przy latarni. Czekaj, czekaj, mówiliśmy o adeptach, kiedy cię spotkaliśmy. Tak. Masz ze sobą dżin Jupitera. Znasz psajnergię wiatru.
Co? <laughs> Kurczę. Jak to? Poddaję się. Fakt, lubię tą grę, ale dialogi w niej czasem budowane są w taki sposób, że nie wiem, z której strony mam do licha je ugryźć. Czyż nie masz zdolności czytania ludziom w myślach? Bardziej jednak z psynergią Jupitera, z mocą Jupitera, kojarzy mi się umiejętność przyzwania wielkiego tornada. Naprawdę. Ta moc jest unikalna. Bzdura, bzdura jak jasny gwint. Chyba, chyba że mistrz świątyni Fuhin również był adeptem Jupitera, ale postanowił się tym faktem z nami nie podzielić. Pamiętajmy, że on również potrafił czytać w myślach. Może też był adeptem Jupitera, nie wiem, nie wydaje mi się, ale... Yy. Hmm, ciekawe pytanie. Ho, ho! Cudowne pytanie, panno Mio. Tak, zdolność prorokowania zdarzeń również należy do oho, oho, adeptów Jupitera. No, byłoby całkiem ciekawie. Iwanie. Serio? Hmm. W takim razie powiesz mi następnym razem, jak do licha przejść podziemia, w których się znajdziemy. Co ty na to? Czekaj, już umie, ale jeszcze o tym nie wie, znaczy, że nie umie. Tak, ale moc... Moc Merkurego pozwala ci przesuwać ogromne kamienie. Też bym nie narzekał na twoim miejscu. Och, jednak Iwan może opanować jeszcze wspanialszą moc. Nie, no właśnie, mianowicie jaką? O, ho, ho. I ta, moi drodzy, w przeciwieństwie do mocy przewidywania przyszłości, nie jest mocą zmyśloną, co mi się bardzo podoba. Tak, mój przygłuchy kompanie. No, <laughs> właśnie. Długo czekałem na to, by móc przekazać ci tę cudowną moc. No, mogłaś sobie pójść i znaleźć nas znacznie, znacznie, znacznie wcześniej. Ach, co za leniwa bździągwa. Adepci Jupitera potrafią sami jej się nauczyć. Ale sama moc nie pomoże ci odnaleźć Saturosa i reszty. To właśnie jego banda... Serio? Kurczę, musieli się nieźle postarać.
Tak, ja naprawdę nie zwalałbym tutaj niczego na Felixa. Jest zobligowany do pomocy Saturosowi i Menardi. Oni uratowali mu życie i ma wobec nich ogromny dług wdzięczności. Nie wspominając już o tym, że troszeczkę jest przez nich szantażowany. Właśnie to, co przed sekundą wyjaśniłem. A jeśli ona powie coś innego, to... Ja nie znoszę takich... Wiem wszystko, ale nic ci nie powiem. Dlaczego? Hmm, nie wiem. Tak sobie. A teraz idź i wypełnij swoje przeznaczenie. No jasne, nie mamy absolutnie żadnego czasu, a te wszystkie noce, które spędzam sobie w karczmach, przepraszam, w gospodach, to... Spędzam je w wymiarze kieszonkowym, dzięki temu to liczy się jako pół minuty. Będziesz potrzebował ujawniania, by przejść złą pustynię Lamakanu. Złą pustynię... A kurczę, aż mi coś w szyi strzyknęło od wymawiania tej nazwy. Musi być naprawdę zła. Au, au, au. <laughs> Matko jedyna. Ty jesteś niemożliwy. Nie mam zielonego pojęcia, co, o co mu chodzi. Nie mam pojęcia! Złą pustynię? Czy to możliwe? Czy to możliwe, że ją przejdziemy, czy to możliwe, że sama, sama z siebie pustynia może być zła? Zwiedziliśmy już dwa złe lasy, kilka złych podziemi, czemu nie może być złej pustyni? Złą tundrę widzieliśmy, do jasnej ciasnej. No, dobre pytanie. Jak przez każdą inną pustynię. No, i tutaj coś, o czym już wspominałem wam w poprzednim odcinku. A, rozumiem. Czyli zło stworzyło na pustyni jakiś specyficzny mikroklimat. No okej. Idąc teraz na pustynię, to nic innego jak prosić się o śmierć. A, i to mi się bardzo podoba, to akurat bardzo mi się podoba. Saturos i Menardi to adepci Marsa. Może zgaduję, ale ich moce mogły im pomóc wytrzymać ten upał. I istotne pytanie, dość logiczne pytanie. Czy moce Gareta pomogą nam na pustyni? A oczywista odpowiedź to nie. Oczywiście mówiłem już, że Gareth nie jest... nie jest z wioski Saturosa i Menardi. To oni są z jednej wioski, są adeptami, adeptami Marsa. Więc może o to chodzi właśnie. Naprawdę nie wiem, dlaczego do licha Gareth jest adeptem Marsa, a nie Merkurego. To byłoby logiczne, gdyby wszyscy mieszkańcy Vale byli adeptami Merkurego, wszyscy adepci uh, Imil byli adeptami Wenus.
Sekundę. Merkury to woda. Przepraszam bardzo, pomyliło mi się. Merkury to woda, Wenus to ziemia. Żeby wszyscy mieszkańcy Veil byli adeptami Wenus, wszyscy mieszkańcy Imil byli adeptami, adeptami Merkurego. I to byłoby wtedy logiczne. Nie wiem, dlaczego do licha Je- zarówno Jenna, jak i Gareth są adeptami ognia, ale... Ne. Ujawnianie pomoże wam odnaleźć oazy, które was ochłodzą. Mm, czyli to jest taka odwrócona... A właśnie, odwrócona Fata, Fata Morgana. Pustynia jest wypełniona mirażami, które skutecznie pogarszają wasz wzrok. Bez ujawnienia nie odnajdziecie oaz. To jest właśnie zabawne, bo normalnie to, przynajmniej z tego co się orientuję, z tego co w filmach zazwyczaj pokazują, Fata Morgana działa tak, że widzi się oazę tam, gdzie jej nie ma, że nie widzi się oazy, która jest. Nie, nie powinien. No, no dalej, Izak! Potrzebujemy ujawnienia, jeśli mamy gonić za Felixem. Iwan, lepiej naucz się od mistrza Hamy mocy ujawnienia. Oj, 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 oj. To jest długi dialog, właśnie dlatego poprzedni odcinek tak szybko skończyłem, bo wiedziałem, że na, tym, na to zejdzie mi cała wieczność i pół. No, byłoby miło. O, <laughs> spróbuj chociaż. By przygotować się na ten dzień, próbowałam przekazać tę moc młodej dziewczynie. Jednakże nie było to... Nie, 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 by, nie było? Nie... Ra, co? Okej, to mały błąd jest, ale mniejsza z tym. No i doskonale chyba wiemy, o co chodzi. Mój uczeń nie był adeptem. A była to Fejźmeś, heś, heś, Bulma. Fejzich, fejsich, fejsiech, siech, siech. Wiecie, o kim mówię. Ale myślałem, że każdy może posiąść moc, którą się już ma. Nie mam zielonego pojęcia, co właśnie powiedziałaś. Jednak nie zauważyłam żadnych zmian w dziewczynie. Nie! Była zmiana! O, cóż za zaskoczenie. Wcześniej mistrz Hama mówiła o mocy czytania, znaczy czytania, przewidywania. Feizshi, no, feizshi. Przewidywania przyszłości. Feizshi posiada moc przewidywania przyszłości, więc... Yy... No właśnie, cóż udało ci się wyczuć? Okej, o tym już wiemy. Powiedz nam coś nowego. Okej, więc chyba wiem, gdzie jest Hsu. Głaz w górach! Kurczę, naprawdę jest dobra. Czyta nawet myśli osoby siedzącej przed monitorem. Przeszłam przez kopalnię, by prosić o... Co za bzd... Bzdura! Ko- w kopalni roi się od potworów. A no tak, ona zna kung fu, zapomniałem. Cofam to.
Ale czemu ta moc ujawniła się dopiero teraz? A, ta. Moje farbujące ka- kamienie psejnergii. Naprawdę jest dobra. <laughs> Więc to może zadziałać. Poradzi sobie. Pomóżmy Hsu! No, wypadałoby. Jedź ty. Wygląda na to, że udało mi się przekazać moc feizshi, więc tobie, na tobie też zadziała. I wszystko się znowu robi fioletowe. Co wy macie z tym fioletem? Chociaż Iwan również ma... No tak, Jupiter. <laughs> Jupiter ma fioletowy kolor. Nawet nie chcesz zobaczyć, czy na pewno działa? No okej. Mm. Czyli masz tutaj moc, która pozwoli ci ujawnić oazę, ale tylko czasem i chyba, więc trzymaj się! Iwan, jestem rad. Jestem rad. Rad jestem. Nie wiem, dlaczego brzmi to jak coś, co powinien powiedzieć mężczyzna. Rad jestem. E, pewnie się mylę. Jestem niemal pewien, że się mylę, ale wciąż bardziej mi to pasuje do mężczyzny niż do kobiety. A jest to kobieta. Żeby nie było, to jest kobieta. Że mogłam cię zobaczyć już jako silnego mężczyznę. Hmm, na to wygląda. Nie, ale nie czuję, by była mi obca. Uff, naprawdę te dialogi. A, przykro mi, ale tak. Skoro usłyszeliśmy, że przeszli przez, świąt- przez pustynię Lamakan, to nie możemy tak po prostu odejść. Co masz przez to na myśli? A, i mam nadzieję, że wiecie, że... Jasne, że im pomożemy. Ale możemy im nie pomagać. No. Pójdziemy z tobą, Izaak, cokolwiek zdecydujesz. I to jest właśnie kolejny moment, w którym możemy zdecydować. Możemy pójść pomóc Hsu, możemy też zupełnie zignorować biednego Hsu. Tak więc posprawdzajmy słoi, słoi, le. Posprawdzajmy słoje. Sprawdźmy jeszcze jedną, jedyną rzecz. Właściwie, no, powinienem to zrobić wcześniej. Jeszcze jedną, jedyną rzecz. A mianowicie ten napis dziwny, który widzieliśmy już w poprzednim odcinku. Ten, kto widzi to, czego nie ma, zobaczy prawdę.
I użyjmy nowo poznanej mocy Iwana, jaką jest ujawnienie. Ujawnienie właśnie tak działa. Pewien wycinek, yy, pewien wycinek ekranu, taki w kształcie elipsy, robi się czarno-biały. Robi się czarno-biały. Cała reszta ekranu robi się czarna. Kiedy wyjdziemy poza, poza ten okrąg, obraz wraca do normalnego stanu. A wewnątrz tego okręgu pojawiają się wszystkie sekrety. Tutaj na przykład sekretem było to, że ten kamień to była iluzja. Iluzja skrywająca skrzynkę, skrywająca wodę życia. I po, po wejściu w interakcję z jakimkolwiek przedmiotem, po użyciu ujawniania, ujawnianie przestaje działać. Dzięki, dzięki ujawnianiu możemy również sprawdzić, czy, czy przedmioty takie jak garnki i słoje zawierają coś w sobie, czy też nie. Jest to zdecydowanie bardzo przydatna umiejętność, ale póki co myślę, że o innych jej zastosowaniach dowiemy się dopiero w następnych odcinkach z serii Zagrajmy w Golden Sun. No i w następnym odcinku również postaram się pomóc Hsu, o ile jest to w ogóle możliwe. Do tego czasu jednak trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć!